Jeżeli podobnie jak ja, przeglądając social media, zwracacie uwagę na to, z jakich sprzętów korzystają twórcy, to bardzo szybko można zauważyć wciąż rosnący trend na fotele gamingowe. No i się człowiek zaczyna zastanawiać, no czy to nie jest żaden spisek, czy może jakiś scam. No i w sumie ja to samo pytanie zadałem sobie dobrych parę lat temu i powiem Wam, że była to jedna z lepszych decyzji, jeżeli chodzi o komfort e, grania i tworzenia jako tak. Z tego miejsca chciałem podziękować firmie Diablo Chairs za udostępnienie fotela do tego materiału, bo mój, mimo że jest to praktycznie ten sam model, swoje najlepsze lata ma za sobą i myślę, że to najlepiej świadczy, że jednak był to udany zakup, jeżeli coś jest aż tak eksploatowane. Ale dość, nie chcę pozostawać gołosłownym, więc może rozwiejmy te najbardziej powtarzane mity na temat właśnie foteli gamingowych. A pierwszy z nich to oczywiście opinia mówiąca, że te fotele to absolutnie nie mają żadnych korzyści zdrowotnych. Ja nie wiem, kto to wymyślił. No i tu moglibyśmy się w sumie wspierać, ale na szczęście nie musimy tego robić, bo powstało już wystarczająco dużo badań dowodzących tego, że sama wysokość takiego fotela oraz poduszka w odcinku lędźwiowym bardzo pomaga przy naszej posturze, zarówno przy grze, jak i przy pracy, więc myślę, że najlepiej ten punkt dać fotelom gamingowym. Kolejnym mitem jest to, że takie fotele są po prostu niewygodne i o ile w pełni rozumiem, że jest to jednak kwestia preferencji, tak myślę, że tu punkcik fotelom gamingowym należy się za to, że te można dostosowywać. Tutaj coś, za co kocham mój obecny model, czyli model X-Ray, gdzie mogę przesuwać podłokietniki nie tylko przód-tył, ale również góra-dół, czy też wyginać je na boki, co jest absolutnym game changerem i pozwala to na dostosowanie się do praktycznie każdego biurka, co naprawdę... Dlaczego wszystkie fotele tego nie mają? Przecież to jest tak genialne, no Jezus! No i mówiąc o fotelach gamingowych, nie możemy oczywiście zapomnieć o tej grupie ludzi, którzy uważają akurat ten mebel za e, brzydki. Rozumiem, fotele R G B mogą być overkillem, ale ładnie stonowana skóra wygląda naprawdę cool. No i w sumie od kiedy pamiętam, to imponowali mi streamerzy właśnie z takimi tronami w tle. Moja opinia? No tutaj, żeby przekonać się do fotela gamingowego, trzeba go po prostu wypróbować. E, no osobiście raczej nie wrócę do mm, zwykłych foteli, takich zwykłych biurowych foteli i mm, przez od dobrych czterech lat w sumie już e, urzęduję na takim fotelu gamingowym i myślę, że e, jedyne co, to e, mogę go zupgrade'ować. Mam nadzieję, że to rozwiało Wasze wątpliwości, bo